Dlaczego tak się dzieje, że osoby szydełkujące, zwłaszcza na początku, mają problem z rozróżnieniem tych obydwu stron? Zwłaszcza na początku, jeżeli nie mamy takiej umiejętności wprawy w szydełkowaniu. Bardzo często możemy pomylić prawą stronę robótki z lewą stroną robótki, ponieważ ta robótka ma tendencję do tego, żeby wywijać się do środka. Często dzieje się tak w przypadku dobrania nieodpowiedniego szydełka, za małego. Zacznę teraz przerabiać w magicznym kółeczku. I tak, szydełkując drugie okrążenie, mogę zauważyć, że przerabiając poszczególne półsłupki, robótka wywija mi się do środka. Zobacz, wykonałam teraz dwa okrążenia. Tutaj mam prawą stronę robótki, a tu jest lewa strona robótki. Po czym można jeszcze poznać lewą stronę robótki? Po tym, że początek włóczki zawsze z niej wychodzi. Jeżeli nie odwrócilibyśmy tej szydełkowej robótki, tylko przerabiali dalej, no to tutaj ta lewa strona robótki byłaby na wierzchu. Więc należy ją wygiąć, zrobić tak. O. I wtedy ta lewa część się schowa do środka, a prawa będzie na zewnątrz. Bardzo Ci dziękuję za ten e, filmik, za Twoją uwagę. Daj koniecznie znać, e, czy masz jakieś szydełkowe pytania. Zachęcam Cię też do obejrzenia i subskrybowania mojego kanału. Znajdziesz tam dużo szydełkowych porad i wskazówek. Pa!